Cześć, dzień dobry, w Szumilesie. Jesteśmy na ekranie? Jesteśmy. Nic nie widzę, tak słońce daje. Czasem nawet więcej zza chmur daje po oczach niż jak nie ma chmurek. Nieważne. Co chciałem powiedzieć. Idę sobie do kompostownika i słyszę normalnie, jakby samoloty gdzieś koło mnie latały, jakieś kurna helikoptery. I chciałem wam zwrócić dzisiaj uwagę na owady w ogrodzie i nie tylko zresztą w ogrodzie, ale tak ogólnie dla nas wszystkich są one niezbędne do życia. Owady zapylające zwłaszcza. I jest taki, taki moment, kiedy mamy dużo kwiatków na działce. Powinienem znów skosić, bo już się powoli chodzić nie da. Jeżyny mi tam się porozrastały. Zwykle koszę drugi raz w roku, to koszę gdzieś w sierpniu, a teraz już w lipcu ciągle leje. Wspaniała susza trzydziestolecia, znowu czy tam pięćdziesięciolecia według synoptyków. Jak zwykle trafili. W każdym razie rośnie wszystko to najbardziej, co nie powinno, ale też rośnie mnóstwo kwiatów na działce. Nie koszę ich, dlatego że na chwilę się zamknę i postaram się wam to pokazać też. Słuchajcie, teraz tu podszedłem, to trochę ich uciekło, ale pszczoły, trzmiele, no i tyle znam. <laughs> Chyba to słychać, mam nadzieję, że kamera zbiera. No jest tego mnóstwo i dlatego nie koszę tych kwiatów, dlatego daję im się tu odżywiać. Oczywiście można by twierdzić, że jeżeli ja nie koszę tych kwiatów, to one niepotrzebnie to zapylają, a mogłyby mi tam gdzieś zapylać moje inne warzywa i y, owoce, ale prawda jest taka, że im więcej tego wszystkiego, tym lepiej, bo, bo te zwierzęta się po prostu tutaj, te owady się tutaj rozwijają. Ja wam nie powiem, co to jest za kwiat, bo nie jestem znawcą tego, a wyskakują mi różne, od tam mniszków przez mlecze to do goryczel, brodawnik i jeszcze kilka innych, także ja, ja nie wchodziłem dokładnie w to, co to tak naprawdę jest, ale, ale widać, że dzięki temu również jest tego mnóstwo tutaj, tych, tych owadów, a w całym ogrodzie mamy już to rozplemione. Ja z tym nie walczę, bo to szkoda mi czasu by było na to.
I jestem niezwykle zadowolony, bo po pierwsze dużo trzmieli widuję różnego typu, bo tych trzmieli to tych gatunków tam jest naprawdę mnóstwo. A w ogóle dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w zeszłym roku narzekałem. Narzekałem, bo rzeczywiście owadów nie było w ogóle ani słychać, ani widać. No coś, coś strasznego to było. Nie, nie, nie chciałem się zapylać w ogóle. Ja nawet dynię, cukinię sam zapylałem, bo nie widziałem, żeby cokolwiek się koło nich kręciło. Teraz jest tego mnóstwo. Nie chodzę, nie zapylam nic oprócz pomidorów tam w tunelu. Ale nawet przy pomidorach trzmiele się kręciły. Może nie są jakieś takie mega chętne do tego, żeby je tam zapylać. No, dla nich te, te pyłki nie są może takie, takie wspaniałe jak z innych roślin, czy też jakiś nektar, ale, ale y, latały tam. Jeden trzmiel do jakichś powiedzmy dziesięciu kwiatów podlatuje. Jak mu się to znudzi, bo stwierdzi, że może te pomidory nie, nie, nie szczególnie go interesują, to odlatuje po prostu, ale już przez to, że podleciał do tego kwiata, że nim potrząsnął, że tymi skrzydłami wibracje stworzył, już prawdopodobnie ten kwiatek poruszył i zapylił. Tutaj ciągle mamy pełno owadów przy jeżynie bezkolcowej. Mam nadzieję, że zbiera troszeczkę to bzyczenie. Jest, jest wspaniała sprawa tutaj z tymi owadami. W tym roku coraz więcej. Ja nie będę wchodził, wiecie, w te takie, można powiedzieć, teorie spiskowe, tam w jakieś chemtrailsy i tak dalej, bo czy to może mniej spuszczają tego na nas, czy może wirus zablokował pewne działania rządowo, wojenno, jakieś tam wojskowe i w ogóle nie będę w to wchodził, bo to są teorie dla wnikliwych i ja nie będę się nimi w ogóle zajmował. I tu chciałem jeszcze zwrócić uwagę na... I, i dlaczego mówię, że nie będę wchodził, bo moim zdaniem największą sprawę, jaką tutaj można było zrobić, to po prostu zrobiliśmy my, przez to, że nie kosimy i dajemy tutaj kwiatom rosnąć i do tego mamy coraz więcej naszych roślin też, które można zapylać. Mamy też, jak widać, domki dla murarek, w których nie ma jakiegoś tam szaleństwa, ale coś tam się dzieje. Ciekawostką jest to, że tutaj się zrobiła dziura w tej pierwszej, w tym pierwszym otworze, który był zaklejony przez, przez jakąś murarkę i po prostu no nie wiem, nie wiem co tam się dzieje, czy to jakoś pogoda tak porąbała, że ta pszczoła tutaj pierwsza wyszła i może te pozostałe tam z tyłu też, nie mam pojęcia, a może coś się tu wkradło i ją zeżarło. Nie wiem tego. Yy, tylko tutaj mieliśmy za, zalepione i tutaj trzciny na razie nie chcą zaklejać, ale my nie kupowaliśmy kokonów murarek, tylko te murarki to są nasze tutaj no, rodzime, że tak powiem, z naszego terenu. Jest to dla mnie też jakaś satysfakcja, że, że nie musiałem tutaj sprowadzać. Tak samo jak dżownic nie musiałem sprowadzać, jakoś specjalnie kupować, tylko się zadomowiły w naszym kompostowniku. Tak w tych domkach też się za, zaczęły zagnieżdżać nam murarki. Tutaj, tak jak mówię, po, do pomidorów też wlatują trzmiele, bo pszczoły to nie widziałem, ale trzmiele tak. Jeszcze pójdę do tego, do drugiego domku, bo tam na początku przez długi, długi czas nic nie było, a teraz ostatnio jak byłem, to były dwie dziurki zaklejone, więc yy, widzę, że tutaj też działa. Aha, znaczy tu było tak, że była jedna dziurka tutaj gdzieś zaklejona i teraz jest znowu dziura zrobiona, więc nie wiem z jakiego to powodu, czy coś się tutaj też zaatakowało, czy co tutaj się stało i czy wszystkie te kokony tam do samego końca, bo to od końca tak buduje murarka, yy, zostały gdzieś tam zniszczone, czy wyleciały te pszczoły, bo te pogody też są dziwne, więc może im się coś porąbało z cyklem rozwojowym, nie mam pojęcia już sam. Ale jak widzicie, kolejne dwie dziurki zostały zalepione tak przez taką dokładną pszczołę. Hmm, tutaj siedzi sobie pszczoła, nie wiem, czy ją widać, czy mi się uda ją nagrać. A, schowała się, kurczę, dalej, wystraszyła się mnie, więc najprawdopodobniej nic wam nie pokażę, zresztą nie zbiera mi ostrości przy takim przybliżeniu. Niestety, ale siedziała tutaj w tej dziurce. To są dziurki dziesięć milimetrów, tu osiem, tu sześć. Także polecam bardzo. Ja się zastanawiam, czy będę robił następne. Pewnie będę, ale szczerze mówiąc, to w takich ogrodach, które mają jakby dużo takich dzikich terenów, dużo zakamarków, dużo nie pod linijkę różnych rzeczy zrobionych, jest więcej też owadów, bo mają się gdzie schować. Oczywiście z czasem ja będę sobie zmieniał tam te grządki tutaj podwyższone, to będę sobie zmieniał na jakieś takie ładniejsze, bardziej kanciaste, w, w, w rąbek ciosane, że tak powiem, bo będzie mi też wygodniej chodzić, wygodniej coś tutaj kosić i tak dalej. I dlatego wymiennie, na przykład jakbym tutaj się pozbywał jakiejś tam części takiej, że tak powiem, takiego pola na rzecz jakiegoś trawnika, to w zamian wtedy robię, powie-, powiedzmy dziesięć metrów zabieram na trawnik, a pięć metrów robię takiej dużo, dużo bardziej intensywnej łąki kwietnej na przykład. No z łąk kwietnych to te, co my zakładaliśmy, też polecam zakładać, ale nic z tego nie ma, bo ja to po prostu przejechałem glebogryzarką, wysiałem nasiona i tyle. Nic z tego wielkiego tutaj nie powstało, trawy zniszczyły te właściwie kwiaty, jakieś pojedyncze sztuki, gdzieniegdzie tam coś powyrastały. Także to nie jest dobra metoda, żeby to tak sobie puścić byle jak, ale myślę, że też nasiona były bardzo kiepskie, bo niestety już pierwszego roku bardzo mało tego wyrosło. Tutaj mamy teraz mnóstwo kwiatów przy ogrodzeniu, bo ja jak skosiłem działkę, to nie skosiłem, zwykle kosiłem od razu poza ogrodzeniem też. Teraz nie skosiłem, zobaczcie jak pięknie fioletowo i bzyczki latają tak samo. Jest ich po prostu więcej tutaj i oczywiście można zrobić tak, że pozbyć się wszystkich innych kwiatów i tylko te, które dla siebie są, dla nas są cenne, jako dla warzyw, dla owoców i tak dalej, starać się, żeby te owady wtedy tam poleciały, ale moim zdaniem to jest troszeczkę złe rozwiązanie, bo niektóre owady będą od nas odchodzić, niektóre zginą przez to, że właśnie nie mają co jeść, a tak to by jadły jedno i drugie, na przykład i dzikie, i takie te hodowane przez nas, co nam akurat potrzebne. Tutaj kilka zostawiłem eksperymentalnie czosnków na, na kwiat. Tutaj już, co tutaj się dzieje? Powinien się kwiat rozwijać, a coś mu tutaj... Aha, bo to było kawałek urwane i mu się porąbało, żeby jednak w ten kwiat iść, pomimo że go nie ma. Ale tutaj będą, tak? Tam jest z cebuli kwiatek, także zostawiłem. Wspaniała rzecz to tutaj też jest ta lebiodka. Znaczy, ja tego nie lubię jako przyprawy, bo uważam, że to takie oregano, typowe takie oregano jest dużo smaczniejsze, jakby aromatyczniejsze. A to jest taki jakby zamiennik, ale no może to nie jest najlepszy moment w tej chwili, bo tutaj czasami jak się podejdzie, to aż się roi od tych owadów. Ja kiedyś na Facebooka robiłem taki krótki filmik, ale zobaczcie, tu, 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 tu leci następny. I jest tego po prostu zatrzęsienie. O, jak się cokolwiek tutaj zrobi, to widać, że, że, że mnóstwo tego lata. W tej chwili to, co wam pokazuję, to jest o, tak naprawdę, nie wiem, jedna czwarta może tego, co tutaj zwykle codziennie lata. Najczęściej jak, jak jest duże słoneczko i nie ma wiatru, to wtedy tutaj wystarczy podejść, wzbija się chmura wręcz tych wszystkich owadów. Trochę inaczej niż, niż, niż w tej chwili jest, ale, ale też jest dużo. Dlatego chciałem wam tylko przekazać informację, że cieszę się, że w naszym ogrodzie w porównaniu do zeszłego roku pojawiło się dużo więcej e, owadów. Mm, mamy też mnóstwo ptaków, więc widzę, że te ptaki na nie polują, e, ale, ale jest mnóstwo wszystkich zwierząt. Owady najbardziej nam tutaj są, e, są najbardziej nam potrzebne. Mm, widzę, że to takie zaniedbanie tego ogrodu, to pozostawienie tego, żeby tutaj wszędzie były jakieś kwiaty, czy też budowa tych domków dla, dla pszczół, dla trzmieli. Bardzo trzeba docenić trzmiele, one tutaj naprawdę myślę, że robią osiemdziesiąt procent roboty, tak mi się wydaje, po tym jak widzę, ile tego lata i w jakim tempie latają. To naprawdę jest coś niesamowitego. Pełno słoneczników, będą miały co, co zapylać. Tu mamy następne, tam wszystko takie Słabo rosnące na tej ziemi i późno wsadzone, bo wcześniej poprzemarzało. Ale jest, ale coś tam z tego będzie, niewiele, bo niewiele, ale będzie też dla owadów. Też i pomidory, i ogórki, i fasola tutaj już też kwitnie. Już tam widziałem, że rośnie w ogóle fasola. Dynie, cukinie to też tam rosną jakieś kabaczki. Także no polecam po prostu, żeby coś w tym, w tych ogrodach robić. Nawet jeżeli was nie interesuje żadne no, uprawianie warzyw, owoców, to po prostu dekoracyjnie parę kwiatów sobie posa-, po, gdzieś tam wysiać, posadzić, jakieś krzewy dekoracyjne, które pomogą tym owadom, bo naprawdę jest coraz gorzej z owadami tak ogólnie, co widziałem w zeszłym roku u nas na przykład było, było, była po prostu tragedia z tymi owadami, teraz one tutaj odżywają, ale w, to też może być związane z tym, że w okolicy były opryski, a teraz być może już ich nie ma, bo ja tak też tutaj zwróciłem uwagę, żeby że lepiej skosić, a nie pryskać. Pryskane jeszcze w dzień to już w ogóle wtedy, kiedy największa aktywność tych owadów, wyjeżdżają ci rolnicy, pryskają, nie, no masakra. Teraz też jest ich na pewno więcej tych owadów, dlatego że jest trochę wody. Mają się gdzie jakby napić w ogóle, a jak jest olbrzymia susza, to też problem. Nie, susza, odwracana ziemia, która jest ciągle wysuszana, nie mają miejsca gdzieś się zatrzymać na jakichś roślinach, wszystko wytępione, kurczę, płaska ziemia, czarna, poodwracana bez żadnych roślin. To tutaj Agnieszka też przez kilka dni nie padało. No, no kilka, no dwa czy trzy dni nie padało. Ona poszła tam wybierać chyba cebulę czy, ce-, czy czosnek i podnosi, mówi: ojej, jaki ten szczypior mokry, bo po prostu jest się na czym ta woda mm, osadzić, mają, mają co pić, mają co jeść. I, i na koniec jeszcze wam tylko pokażę tutaj znowu te bzyki, jak tutaj tego wszystkiego dużo lata. I zachęcam was do tego, żebyście, jeżeli tylko macie siłę, możliwość, to zlikwidowali troszeczkę tego trawnika i troszeczkę właśnie różnych kwiatów czy krzewów takich, no, kwitnących posadzić. Troszkę dać sobie spokój z, z tym, żeby już na całym ogrodzeniu były tylko tuje i to wszystko, bo tuja, dla mnie tuja to jest fajne drzewo, ale jest tego po prostu za dużo i niestety no, można by było wymienić na coś, co, co właśnie jakoś tam sobie kwitnie, chociażby jakiś bez, tak jak kiedyś było dużo bzu na wsiach. No nic. Tyle chciałem, bo mi się wesoło zrobiło. Przyszedłem do ogrodu, w którym jest dużo bzykania <laughs> i, i od razu mi się humor poprawił, tak? Fajnie. Powiedzcie, jak u was sytuacja z owadami, czy to w tym roku się troszkę poprawiła, bo u nas myślę, że poprawiła się naprawdę, naprawdę znacznie. W porównaniu do zeszłego roku to, to jest bardzo duża różnica.
Jak zasuwa? Ciech, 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 ciech. Dobra. Kończymy. Pa, pa.